Idźcie w swoim kierunku, kiedyś te kropki się połączą.
Tak, ale też myślę, że, że nie chcę ci burzyć twojego, twojej teorii, tego, co chcesz im przekazać, ale myślę, że wiesz, że, że, że znaczy nie mam pewności, ale kontestuję i podważam czasami tę tezę, ponieważ myślę sobie, a gdybym w tamtym czasie zaopiekował się swoim A D H D w jakiś sposób, może czy wziął leki, czy więcej medytował, czy, czy nie wiem, jak sobie z tym poradził, to może już wtedy, dziesięć lat temu, byłbym w stanie zrobić te, to, spełnić te swoje marzenie.
A burz, pokłóćmy się. Mhm. Moim zdaniem zrobiłbyś coś innego.
No.
Zrobiłbyś film.
Zrobiłbym.
On byłby inny.
Słuchaj, to nie było, to byłby inny, to nie byłoby może tak.
To byłoby coś innego. Też byłbyś szczęśliwy. Mi chodzi o to, żeby jakby niczego nie żałować.
Ale nie, to absolutnie, oczywiście, absolutnie, absolutnie te kropki się, jeśli mają się połączyć, to się połączą, ale niewątpliwie trzeba temu pomagać. Jakby uważam, że, że wiesz, że zaufanie, nieżałowanie jak najbardziej, nie żałuję tych studiów prawniczych, bardzo trudny czas, ale pewnie może dzisiaj bym właśnie nie robił tego, co robię.
Tak.